Obok obecnych działań wojennych na Ukrainie Rosja od lat toczy brutalną walkę propagandowo-polityczną, znajdując doskonale usprawiedliwienia dla własnych działań, urabiając własnych obywateli, ale też mieszkańców innych krajów. Czy Litwa i jej wielonarodowi mieszkańcy wciąż są podatni na kremlowską propagandę? Czy są w stanie ją rozpoznać i przed nią się bronić? Czy nadal znajdą się tacy, co będą twierdzili, że Ukraińcy sami bombardują swoje własne szpitale? O tym wszystkim będziemy rozmawiali za chwilę w Klubie Redaktorów. Edyta Maksymowicz, serdecznie zapraszam. Najpierw przyjrzyjmy się, co się wydarzyło w minionym tygodniu.
Prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden ogłosił wprowadzenie zakazu importu surowców energetycznych z Rosji. Tymczasem Europa wciąż jest uzależniona od tych surowców, które przynoszą największe dochody do budżetu putinowskiego reżimu. Komisja Europejska przygotowała plan szybkiego uniezależnienia się Unii od dostaw rosyjskiego gazu. Jeszcze w tym roku chce zmniejszyć je o 2/3. Międzynarodowy Dzień Kobiet w krajach byłego Związku Radzieckiego, w tym w Rosji i Ukrainie, zawsze był obchodzony z wielką pompą. W tym roku 8 marca w wielu krajach świata był okazją zamanifestowania solidarności z Ukrainkami.
Nie pozwólmy, ażebyśmy patrzyli wszyscy na nieszczęścia kobiet, matek, małych dzieci.
Wilno zerwało umowy z miastami partnerskimi w Rosji oraz Mińskiem. Ulica, przy której mieści się ambasada Rosji, otrzymała nazwę Bohaterów Ukrainy, a Lwowska została przemianowana w Lwiwską. W ten symboliczny sposób radni Wilna potępili militarną agresję Rosji na Ukrainę. Wsparcie dla Ukrainy ma też wymiar finansowy. Z budżetu miasta na pomoc humanitarną przeznaczono 800 tysięcy euro. Pomoc dla ogarniętej wojną Ukrainy płynie z całego świata, w tym z polskich środowisk. Solidarni z Ukrainą są również Polacy mieszkający na Litwie. W ramach akcji Wileńszczyzna Ukrainie odbył się koncert i zbiórka pieniędzy. Trwa zbiórka rzeczy, które są potrzebne uchodźcom i tym, którzy zostali w walczącym kraju.
Chodzi przede wszystkim o różne materiały medyczne, trwałe środki takie spożywcze jak konserwy, inne długoterminowe spożywcze produkty.
W związku z inwazją Rosji na Ukrainę w Litwie i Polsce zostały wyłączone praktycznie wszystkie rosyjskie i białoruskie kanały propagandowe. Wzmocnienie mediów mniejszości narodowych, zamykanie stron internetowych rozpowszechniających rosyjską propagandę i popierających inwazję Kremla na Ukrainie to działania mające na celu powstrzymanie wojny informacyjnej.
W naszym studiu gośćmi dzisiaj są dr Barbara Jundo-Kaliszewska z Uniwersytetu Łódzkiego, pan Andrzej Dudziński, pierwszy radca, kierownik Wydziału Polityczno-Ekonomicznego Ambasady RP w Wilnie i redaktor Witold Janczys, redaktor portalu delfi.lt. Dzień dobry, witam serdecznie.
Pojawiły się wiadomości, że litewski rząd zablokował kolejne portale i media, które zostały uznane za prorosyjskie. Jedni twierdzą, że jest to doskonały sposób walki z rosyjską propagandą, inni twierdzą, że to jest łamanie demokracji i zamykanie ust mediom. Jak jest naprawdę, czy to jest dobra decyzja?
Przede wszystkim znajdujemy się w tej chwili na wojnie. W normalnych warunkach ograniczanie wolności słowa rzeczywiście budzi pewne obawy, rodzi pewne emocje. Jednakże w tak ważnym momencie, w jakim dzisiaj znajdujemy się, wydaje się, że to już jedyne wyjście. Ale warto pamiętać, że mimo wszystko dostęp do treści tutaj forsowanych przez Moskwę nadal możemy znaleźć w sieci, nadal możemy znaleźć w swoich telefonach. Tam w dalszym ciągu można przeczytać i poznać konkretnie sprecyzowaną i łatwą do przyjęcia, chociażby tutaj dla mieszkańców naszych regionów, narrację.
Panie radco, to chyba jest pierwsza wojna, która przebiega nie tylko na linii frontu, ale też z równą siłą i z równym siłą rażenia też w różnych mediach i przestrzeni medialnej. Możemy jakoś przeciwdziałać temu?
Z pewnością możemy i robimy to i z tym, że nie jest to niestety pierwsza wojna informacyjna. Wojnom od zawsze towarzyszyła dezinformacja, ukazywanie.
Tylko że teraz ona jest chyba szybsza.
Natomiast teraz z uwagi na to, że dzieje się to bezpośrednio przy naszej granicy, nasza uwaga też jest skupiona na tym, jak to jest relacjonowane. I widzimy dwie zupełnie różne narracje. Widzimy przekaz uczciwy, prawdziwy w mediach całego praktycznie świata i widzimy przekaz suflowany przez drugą stronę, który jest zupełnym odwróceniem tego, co się dzieje i totalnie fałszywą narracją. Przy czym tutaj jeszcze warto zwrócić uwagę na jedną rzecz. Mamy przekaz stworzony na odbiorcę wewnętrznego, a więc na Rosjan, czy tych, którzy tam mieszkają, i przekaz tworzony na użytek innych państw, na obywateli, przede wszystkim w tej chwili NATO, Unii Europejskiej, by siać dezinformację, by budzić niepokój, by po prostu społeczeństwo zaczęło się zastanawiać, a może jednak jest inaczej. No nie, nie jest inaczej.
Budzić, siać tę niepewność.
Tak, oczywiście.
To o to chodzi. Dopiero teraz są te bezpośrednie działania. Wojna informacyjna trwała bardzo długo. Już chyba nawet rozpoznajemy. Czy zmieniły się wektory tej działalności? Czy są jakieś bardziej subtelne, że tak powiem, czy rozpoznaje pan jakieś takie bardziej subtelne sposoby działania?
Wojna informacyjna trwa, owszem, ale musimy mieć też świadomość, że Rosjanie prawdopodobnie od chwili, gdy opuścili kraje bałtyckie, prawdopodobnie sobie założyli, że będą informacyjnie wpływać. Nie wiem, co oni po prostu mieli sobie w głowach.
Czołgi wyszły, a Rosjanie i rosyjska propaganda została.
Tak, czyli kiedy kraje bałtyckie tak, zostały niezależne, rosyjska propaganda została, na początku to oczywiście było słynne Jakubowicz Pole Cudów, Wit i tak dalej, czyli mniej lub bardziej media niezależne, teraz wszystko się zmieniło, propaganda została.
Gdzieś od początku lat 2000 możemy sobie obserwować, że wzmożony po prostu napływ tych wszystkich przekazów, tych wszystkich treści, nie, że Putin jest takim prawdziwym gospodarzem Rosji, że Rosja jest dobra, że wszystko, co Rosja robi, jest dobrze.
Wspaniałe i fantastyczne.
Nie, no oczywiście tak, ale chodzi o to nie tylko, że oni zmierzają do siania dezinformacji, bo dezinformacja to jest po prostu dezinformacja, mylna informacja o tym, co robi przeciwnik.
Ale dzisiaj chyba już...
Nie, oni po prostu dążą do tego, żeby zmienić tryb myślenia. To, jak ludzie na Wileńszczyźnie, na Litwie, na Łotwie, na Estonii, też w Polsce, krajach zachodnich, jak myślą, nie? I generalnie no, z tego, co widzimy i z tego, co obserwujemy, działają z dosyć dużym skutkiem.
Ale...
No właśnie, jeśli mogę, ad vocem, panie redaktorze, w pełni jedno zdanie wyłapałem z pana przed chwilą zakończonej wypowiedzi, a mianowicie od początku lat 2000.
Tak, oczywiście.
No, zastanówmy się, kto w 2000 roku pojawił się na Kremlu, tak?
Nie, no oczywiście tak, no oczywiście pojawił się Putin,
I
Dokładnie tak.
tak.
jaką miał przeszłość, więc to dosyć oczywiście się zbiega. Myślę, że tak jest.
I jakie mechanizmy potrafił zastosować. A ja wyłapałam inne zdanie, niestety smutne, bo no, często pojawia się taki przekaz, że właśnie mniejszości narodowe, zwłaszcza Polacy na Litwie, no, są bardziej podatni na tę propagandę kremlowską, że ten język, kultura, no, tak mają silne wpływy, że no, gdzieś tam pogrążają tych Polaków w tej przestrzeni.
Mogę, panie redaktor?
Oczywiście.
No na szczęście Polacy na Wileńszczyźnie nie są wyjątkiem. Tak samo są podatni wszyscy, którzy w jaki tylko sposób potrafią posługiwać się językiem rosyjskim. W tym też Litwini, zresztą do większości litewskiej skierowany inny przekaz. Zresztą, co tu mówić, zaraz bardzo, bardzo szybciutko już sobie zobaczymy, że pojawi się wideo blogerów, tych młodzieżowych z TikToka, którzy będą twierdzili, że Ukraińcy są nierobami, że Ukraińców nie trzeba podtrzymywać, że Ukraińcom nie trzeba dawać pieniądze, że to są złodzieje i tak dalej, i podobne.
Że rozwalą gospodarkę Polski i innych krajów,
Tak, że rozwalą gospodarkę. Czyli no na przykład u nas już na Litwie krążą takie opinie szerowane przez niektóre środowiska, że Ukraińcy, że szkoły są zamykane na przykład dlatego, żeby rozmieścić tam uchodźców z Ukrainy, nie? Że tam, gdzie rozmieszczą uchodźców z Ukrainy, tam miejscowi stracą pracę, czyli de facto niby nam się wydaje, że mówimy to własnymi obawami, nie o siebie, nie się boimy, ale tak naprawdę to jest po prostu głos ze wschodu, który po prostu został tak bardzo sprytnie wstrzyknięty przez...
żeby budzić, siać ten niepokój i niepewność.
Tak, dokładnie. I niechęć, nie, to nie tylko niepokój, po prostu niechęć.
Nie.
Innymi słowy nazywamy to destabilizacją państwa. To są skuteczne mechanizmy, ale jednakże chciałabym zwrócić Państwa uwagę na inny problem. Być może rok 2000 rzeczywiście jest taką wyraźną, ważną, istotną cezurą, ale dla nas jest bardzo ważny również początek lat 90., kiedy zostaliśmy odcięci de facto od polskich mediów. Tutaj mówię z pozycji oczywiście społeczności polskiej na Litwie i wtrącenie poniekąd tak naprawdę w
No właśnie. Polaków.
Na szczęście od 2 lat mamy TVP Wilno.
objęcia Moskwy. I czekam z niecierpliwością.
Próbujemy i bardzo walczymy.
Oczywiście bardzo kibicuję i to jest ogromna radość, chociaż bardzo opóźnione działania. I poza tym obserwując to, co w tej chwili się dzieje, W regionie. No, czekam, kiedy jednak w rejonie sulicznickim rzeczywiście TVP Wilno będzie miało taki zasięg, o jakim marzę i taką kampanię promocyjną.
No właśnie, to chyba też było trochę zaniedbania ze strony Litwy. No jednak Polacy często, jeszcze wciąż często no albo czasem mówią, że czują się no, nie do końca takimi pełnoprawnymi obywatelami Litwy.
Od urodzenia czułem się pełnoprawnym obywatelem Litwy. Tak, nie, tak naprawdę z Polakami to raczej wszystko jest dobrze, ale gdy sobie porozmawiamy z Rosjanami, nie tylko z Litwy, z Łotwy i Estonii, tam ludzie twierdzą, że oni naprawdę nie czują się obywatelami.
Na Litwie i tak jest jeszcze najlepiej chyba niż...
Spotkałem kiedyś bardzo młody, no tak, jasne, że na Litwie jest lepiej w porównaniu z Łotwą i Estonią, ale też nie jesteśmy tacy zbyt wyjątkowi, jak chcielibyśmy sobie uważać. Spotkałem kiedyś młodą osobę z Kłajpedy, 20-paroletnią, ona stwierdziła, że no, nie czuje, że to jest jej, po prostu nie czuje się gospodarzem we własnym kraju. Gdzieś zostało zaniedbane ze strony rządu, nie wiem, rządzących tym krajem ludzi, zresztą przywódców lokalnych, miejscowych polityków, to, żeby przekazać i Rosjanom, i Polakom, którzy mieszkają na Litwie, że to jest ich kraj i że oni naprawdę mogą korzystać ze wszystkich dobrodziejstw tego kraju.
Ja bym był zwolennikiem widzenia jednak pozytywnego obrazu w tej bardzo pesymistycznej dookoła rzeczywistości. Przykład Charkowa, miasta rosyjskojęzycznego i tej inwazji idącej właśnie na wschodnią Ukrainę pokazuje, że to nie jest przyjęcie agresora kwiatami, chlebem i solą. Nie, wręcz przeciwnie, to są koktajle Mołotowa, które lecą na rosyjskie czołgi, więc myślę, że w tym wypadku, skoro takie obrazki widzimy płynące z Ukrainy, to myślę, że tutaj też może powinniśmy być optymistami.
Zresztą słuchajmy naszych obywateli, naszych mieszkańców Wileńszczyzny, gdzie oni czerpią informacje na temat bieżących wydarzeń na Ukrainie.
Korzystam z różnych źródeł, ale nie mam pewności, że wszystko, co czytam i oglądam, jest wiarygodne.
Oglądam litewskie wiadomości i ukraiński kanał informacyjny.
Głównie z internetu i telewizji.
Telewizja, radio, w pracy rozmawiamy.
Z sieci społecznościowych.
Z internetu, telewizji już od 3 lat nie oglądam.
Tak, to żadna tajemnica, że na Litwie część społeczeństwa jest podatna na rosyjską propagandę.
Sądzę, że dostęp do informacji jest tak szeroki, że każdy ma możliwość wyboru.
To zależy chyba od tego, czy człowiek mieszka na wsi, czy w mieście, do jakiej warstwy społecznej należy.
Nie chcę nawet rozmawiać na ten temat.
Może bardziej podatni są ci należący do innych narodowości, ale i wśród Litwinów różni się zdarzają.
Jak widzimy, to źródło informacji jest bardzo szerokie i ludzie najczęściej czerpią jednak swoje wiadomości, wieści z internetu. Duży rezonans społeczny wzbudziła wypowiedź przewodniczącego Akcji Wyborczej Polaków na Litwie Związku Chrześcijańskich Rodzin Waldemara Tomaszewskiego, który uznał zamknięcie wszystkich portali czy tych mediów prorosyjskich za cenzurę na wyrost. Może wiedział, o czym mówi, może właśnie faktycznie ludzie bardziej posługują się wiadomościami w sieciach społecznościowych i w mediach, które nie da się zamknąć.
Niestety badania naukowe wskazują, że ludzie wolą informację negatywną niż informację pozytywną. W związku z tym nasz przekaz informacji pozytywnej jest mocno ograniczony. Po drugie, wydaje mi się, że dotychczas jeszcze bardzo wiele ludzi na Wileńszczyźnie, na Litwie i w krajach bałtyckich też nie zdaje sobie sprawy, że po tym, gdy Rosja rozpoczęła inwazję na Ukrainę i działania wojskowe, nasze kraje raptem stały się krajami, które są położone obok potencjalnej linii frontu. W związku z tym Litwa nie może sobie tak naprawdę pozwolić na taką rozkosz, którą pozwalała w czasach zwykłych, kiedy było wszystko, był pokój, na istnienie mediów na naszym terenie, kraju, który jest nam naprawdę wrogi i po prostu który w bardzo nachalny, że tak to się wyrażę, nieprzyzwoity sposób po prostu się wdziera do umysłów ludzi i zmieni ich świadomość.
Pokojowych.
Tego absolutnie nie da się pozwolić. Innym problemem jest to, że te same treści są kierowane przez TikToka, przez Facebooka, przez Twittera, przez Instagrama.
W jaki sposób można przekonywać Polaków na Litwie, Rosjan, że jednak oni też czerpią błędną informację, że poddają się tej propagandzie?
Powinniśmy przede wszystkim rozumieć, że dzisiaj cenzura wygląda w następujący sposób. Jest po prostu nadmiarem informacji. I to są również celowe działania systemu, o którym dzisiaj mówimy, w cieniu którego się znajdujemy, przed którym próbujemy naszych ludzi uchronić. Otrzymują nadmiar informacji, w związku z czym nie wiedzą, co jest prawdą. I taki jest zamiar tak naprawdę Putina. Nie przekonanie go stricte do własnej linii, do własnych poglądów, tylko do wprowadzenia zamętu, zamieszania.
Władze Litwy słusznie ostatnio zapowiadają, że trzeba nie stygmatyzować Rosjan. Nie wszyscy Rosjanie to od razu putinowska propaganda.
Wydaje mi się, że przepis jest bardzo prosty, przynajmniej co się tyczy stygmatyzacji. Po prostu pozostańmy wszyscy ludźmi i tyle, bo wojna ludzi odczłowieczy, nie tracimy nasze człowieczeństwo i spoglądamy na każdego człowieka jako na naszego potencjalnego przeciwnika czy wroga. Nie, pozostańmy ludźmi.
Recepta chyba jest prosta, pani redaktor. Edukacja, edukacja, jeszcze raz edukacja. Ja wczoraj widziałem się z szefem The Bank EU, panem Wiktorasem, który jest z tych litewskich elfów, które dbają o to, by właśnie patrzeć, gdzie szczególnie ta propaganda płynie, kremlowska.
I pokazał nam film, jaki przekaz płynie do sześcioletnich dzieci w Rosji. Kreskówka. No to było niewyobrażalne. Nie chciałbym tego drugi raz oglądać i żeby dzieci sześciolatki musiały takie kreskówki oglądać. Nie możemy odpowiadać w ten sam sposób, natomiast to, co możemy robić, to jest edukować dzieci, tak jak robiliśmy to już od jakiegoś czasu. No, internet stał się zupełnie powszechnym zjawiskiem i wcześniej też zwracaliśmy uwagę, że nie wszystko, co znajdziemy w internecie, to jest wartościowa wiadomość, że są głupoty, przepraszam za kolokwializm w internecie, że są nieprawdziwe informacje i to wcale niekoniecznie związane z tak poważnymi tematami, jak teraz słyszymy. My jako rodzice, ale też szkoła musimy wyedukować, żeby to poszło tak, by potrafić odsiać ziarna od plew.
Ale jak właśnie rozpoznać, która ta informacja jest prawdziwa, która nieprawdziwa, która jest fejkowana, która jest propagandowa?
No, od tego mamy specjalistów, prawda, różnego rodzaju. I w tej chwili powinniśmy rzeczywiście tutaj skupić się na edukacji, jak tutaj bardzo słusznie zostało wskazane, przede wszystkim najmłodszych, bo również przez dzieci te treści docierają dzisiaj w dużej mierze do rodziców, zwłaszcza w takich regionach jak nasza prowincja, gdzie wiele osób w dalszym ciągu, powtarzam, nie korzysta z mediów litewskojęzycznych, nie mówi po litewsku, więc tutaj znajdujemy się w takim momencie dziejowym. Oczywiście chciałabym być tu optymistycznie nastawiona, ale 30 lat później świat powiedział: sprawdzam. Wszystkie decyzje, które zostały podjęte 30 lat temu, dzisiaj odbijają nam się rykoszetem. Czy to pozytywne, takie jak ukierunkowanie Litwy na kraje czy struktury polityczne Europy Zachodniej, czy to Unię Europejską, czy też tam inne struktury militarne jak NATO, które dzisiaj pozytywnie, prawda, oddziałują na naszą sytuację, ale też te wszystkie decyzje, ten ogromny ciąg decyzji negatywnych, ta błędna niestety polityka etniczna, która pozostawiła prowincję przede wszystkim samą sobie. Prowincja jest niedofinansowana, dochodzą do tego problemy ekonomiczne, więc trudno przekonywać tych ludzi, że żyją w wolnej Europie, że są mieszkańcami kraju dobrobytu, nie są świadomi swoich praw przede wszystkim. I to jest również ogromne zaniedbanie, do którego należy wrócić.
Szanowni Państwo, posłuchajmy też naszej stałej komentatorki, pani Ani Adamowicz, która tak właśnie tu na Wileńszczyźnie, blisko ludzi, swoje zdanie też nam wypowie.
Idzie wiosna, ale jakoś nie mogę powiedzieć, że jest radosna. Przeżywamy naprawdę trudne dni. Ciągle trwa bezsensowna, absurdalna wojna. I to jest czas próby dla nas wszystkich, zwykłych ludzi, dla liderów państw, ale także liderów organizacji lokalnych, przedstawicieli samorządów, przedstawicieli organizacji społecznych, kulturowych, narodowych. Ważne stają się nie tylko decyzje, ale i wypowiedzi, gdyż rozbrzmiewają w kontekście wojennym, który dla wielu jest okresem zagubienia i dezorientacji. Nie jest tajemnicą, że ludność Wileńszczyzny chętnie oglądała rosyjskojęzyczne audycje.
I zablokowanie kanałów rosyjskich dla bardzo wielu ludzi średniego i starszego wieku stało się odcięciem od informacji. A że to była informacja szkodliwa, kłamliwa, nie każdy chce i potrafi zrozumieć. I dlatego bardzo ważna jest prawdziwa informacja i nieustająca komunikacja. Nie wystarczy zablokować. Trzeba cierpliwie tłumaczyć, cierpliwie wyjaśniać. Myślę, że przedstawiciele naszych organizacji społecznych, naszych samorządów po prostu powinni częściej rozmawiać, dyskutować, tłumaczyć, a nie tylko czekać na odgórne decyzje i pozwoleństwa. Trwa akcja Wileńszczyzna Ukrainie. Szkoły Wileńszczyzny mają dość dużo wolnych miejsc. W tych szkołach uczą się dzieci różnych narodowości. I może warto zaopiekować się dzieciakami Ukrainy i stworzyć im warunki do nauczania. Ta bezpośrednia pomoc po prostu byłaby bezcenna, a język rosyjski miałby szansę stać się językiem wsparcia i porozumienia.
Bardzo dziękujemy pani Ani. Chyba tutaj słuszny trop, że też spora odpowiedzialność należy do tych lokalnych też naszych działaczy, prezesów, liderów i tak dalej. Co możemy zrobić?
Moim zdaniem możemy robić to, co umiemy najlepiej, czyli pracować, mówić prawdę i wszystko będzie dobrze.
Ja tylko chciałabym jeszcze na koniec dodać, że kiedy mówimy o propagandzie i tutaj stawiamy obok między innymi społeczność polską na Litwie, która jest mocno na to podatna, to warto pamiętać, że w tej chwili około 85% Rosjan również popiera wojnę na Ukrainie, popiera Putina, co świadczy chociażby o zasięgu tego działania. Oprócz tego także kraje zachodnie, prawda, takie jak Niemcy, czy również w Stanach Zjednoczonych działają media propagujące tę inną linię, tę inną narrację. Żeby temu przeciwdziałać, oczywiście wszyscy powinniśmy się teraz połączyć, być, włączając w to przede wszystkim polityków społeczności polskiej na Litwie. Zależy na pewno nam na większej ich aktywności na tym polu, na dosyć jasnym, klarownym sprecyzowaniu postaw.
A jak przeciwdziałać tej tezie, że jednak jest to cenzura na wyrost, że jednak zamykanie, zaciszanie, uciszanie jest jednak kiepskim pomysłem?
Myślę, że jako reprezentanci wolnego świata i będący w sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi, które zawsze wyjątkowo do wolności mediów przywiązują szczególną rolę, wiemy, że cenzura nie jest dobra. Natomiast pozwalanie na to, by ktoś suflował tak ewidentnie zakłamany obraz rzeczywistości, jest jeszcze gorsze. Więc te działania, które zostały podjęte międzynarodowo w wielu krajach, wyłączenie, wyciszenie tych kanałów komunikacji, czy to tych Starej daty, typu telewizja czy radia, czy poszczególnych stron internetowych, to nie jest coś, co chcielibyśmy obserwować na dłużej. Natomiast jest to krok niezbędny, by zatrzymać to, co się dzieje.
My tu mamy też również naszego cenzora, <laughs> naszego karykaturzystę stałego, który przyglądał się naszej dyskusji i tu przygotował dla nas takie prezenty. <laughs> A cóż, ja serdecznie dziękuję. Żegnamy się z Państwem. Klub u Redaktorów zapraszam za tydzień w niedzielę o godzinie 19.